Hej, witam was bardzo serdecznie, tu Elizabethiron i zapraszam was na ostatni odcinek z gry Martha is Dead. Mam nadzieję, że to będzie ostatni odcinek. Taki jest chyba plan na to. Zobaczymy, mamy do doktora Attilio zadzwonić. Jest tu gdzieś telefon. Tu był. Do doktora. Doktor czy Don? Don Attilio 69 38.
Don Attilio speaking. Who is it?
Father, help me. They're all dead. Daddy, Mummy, everyone.
Julia, come to me immediately. Don't stay alone. It's dangerous.
A gdzie ty jesteś?
Come to town. You can stay here with me and we can talk about everything, okay?
Okay, Father, but first I want to play with my puppets for a while.
Nie, znowu!
Julia, don't be silly. Come to church right away.
Zaś mam się pobawić kukiełkami. Weź rower się do san. Weź rower. No dobra. A w ogóle ten rower jest ten czynny, że tak się wyrażę. Ale nic nie widzę. Ja nic nie widzę. Bo ostatnio dętka była zepsuta. Naprawili mi jakimś cudem? Najwyraźniej. Tak, na Dynamo to jest. W którą stronę to ja mam jechać? Mam nadzieję, że w tamtą. A, w prawo. Jej, dawno nie jeździłam na rowerze, stoi w piwnicy. Haha.
Thanks to the heroic assistance of Martha Kay, daughter of General Eric Kay, a mission devised by the partisans to steal weapons from the German army has been put to a stop.
O Boże.
The same animals were involved in the killing of the general's other daughter, Julia Kay. And in an attempt to murder young Martha herself, the vile traitors were executed on the spot. Justice has been served for Italy, for Duce II.
Autodestrukcyjny. Mogę poczuć się zaniepokojeni tą sceną. Czy chcesz obejrzeć ocenzurowaną wersję? Nie. Nie wiem, jak YouTube na to zareaguje.
Those boys, they had all been killed and it was my fault. They were my age, and a few of them were our friends. I didn't think it would go like that.
Może mogłam wybrać ocenzurowaną wersję dla YouTube'a?
But wasn't it obvious, really? What was I actually expecting? I felt like a coward. But what could I have done? Should I have betrayed my father? I loved my father, but I also loved my friend Lapo.
Automatycznie sobie jedzie.
Which side was I on? I just listened to my heart. I thought it was the right thing to do. But instead, it was the worst thing I could have done.
No chyba tam do tych nie, tylko może gdzieś tu. Szukamy kościółka. U? Halo? O, ojcze, otwórz. Dają jakoś kukiełki.
Once I crossed that threshold, I completely lost touch with reality. Everyone around me had died while I survived everything.
No. O, będzie krótki odcinek, bo wydaje mi się, że to jest mniej więcej prawie koniec. Aha, o to miało być ocenzurowane to ten. Tak dobrze wersji, że to w wersji kukiełkowej zrobili, a nie prawdziwej. Nie chciałabym tego zobaczyć, naprawdę.
I don't remember how things went. I just remember a big light and then photographs were being taken of me. There was a man dressed in white, a doctor, I presume. He was asking me questions, but I didn't understand what he was actually asking me. He wrote something on a piece of paper and then two nurses led me away. I was in the mental asylum. Some women were talking to themselves.
A jednak.
Others cried. Some were even covered in their own filth.
Others were violent and tried to hurt themselves any way possible. There was this one young woman who would pleasure herself all day long, incessantly, to the point where she would bleed. So they would tie her down to the bed screaming, cursing and talking gibberish for days on end. Once her wounds had healed and she was untied, she would just start again. That woman was me. They started to give me injections. What they gave me made my whole body shake. I broke my vertebrae and an ankle. I think it was called cardiazole or something like that. My body was like a fire that didn't want to be put out. When it appeared to be quenched, it would come back, even stronger than before. In the end, though, they won. I stopped screaming and masturbating. I stopped thinking. There was no longer any need for therapy. Something inside of me had died. But nevertheless, I insisted on carrying along this painful journey. I was stronger than I could ever have imagined.
A tam mamy iść, co? Tam do tego czerwonego czegoś. Zasłony, powiedzmy. Była masakra.
Who are you? Wait, wait. I want answers. Don't go away. Talk to me about Martha, please. Martha is dead. I killed her to take possession of her life. I will never find peace for what I have done. I feared that would be the case. And what about Mummy?
Mummy is dead. Nobody knows that better than I do, unfortunately. It's useless to try and deceive ourselves. Did I do what I think I've done?
Mhm.
Yes, damn it, it really happened. I cut her into pieces and buried her under the bridge. God, all that blood. My God, I knew it. What about Daddy? The soldiers? Did that really happen?
Chyba tak też. Znaczy nie wiem, nie było pokazane, no nie? Tego to nie wiem.
If I think back to that moment, everything is muddled.
No.
I do not know how to answer. No answer is perhaps the most painful answer.
Aha, tam na nie tam ten, w tej posesji tam była chyba ten, bomba padła z tego co pamiętam.
What about Nanny? Poor Nanny. She really had nothing to do with it. But she died in our villa due to the bombing.
No właśnie.
We saved ourselves for some time by taking refuge at her house. Privileges for being rich. Feelings don't count for much, though. My poor Nanny. I'm afraid to ask about Lapo.
No, też nie żyje.
Lapo is dead. He was blown up by a landmine. He got into trouble and paid with his life. My dear friend. Poor boy. Just as I remembered, unfortunately.
No ciąża też była prawdziwa raczej.
One last question. The pregnancy?
Jak mi się wydaje. No, Marta? Tak, wyjdzie, że ten. To my byliśmy Martą cały czas i...
Martha was pregnant. Her deformed baby died with her.
Mech.
Maybe she was in pain. That's enough now. All of these questions are pointless, aren't they? It's all inside of us. We just need to turn the mirror. Is it not all just the reflection of an unknowable existence? Nothing more than a puppet show. Ready for everything with open arms, even ready to kill. Legs always ready to run.
No. W każdym obróceniu będzie ten. Się wydaje.
The womb that conceived in sin.
Yeah.
Lastly, the mind. To protect us, it has turned us into monsters. Either way, we cannot live like this, can we? I'll take care of it. I don't need to worry. I'll try to sleep if I can. I've got this.
O kurde, o to chodziło, co?
On the 26th of July, San Casciano was bombed and the church was destroyed. But I was not there then. I was already in the asylum. Once again, stubbornly, I was not dead. The bombs hadn't killed me, and I had also survived myself. The most absurd test and the hardest one. The war ended some time ago now, both out there and inside of me. I was on the wrong side of the gate, but now I can turn the page. Life is opening its doors again, isn't it? If I hadn't been so lucky to survive myself, I would have thrown everything away. We think that danger is all around us, ready to attack. But the most devious and misleading dangers are the ones that are inside of us. They grow without us realizing. They make us suffer, remain confused, and remove our self-respect. I would have wanted to ask for help, but I was alone.
This is my story. Thank you for being here, for listening to me. Now I'm ready to leave. How long will it take to get home?
Dobra, mamy koniec. Kurczę, bardzo, bardzo świetna gra. Pomiń. Aha, można przytrzymać. Tematyka bardzo, bardzo ciężka i drażliwa i trudna, bym powiedziała, jak widzicie. Wow. Naprawdę, kurczę. Co by wam powiedzieć? Jakoś nie chcę się zagłębiać. Bo każdy inaczej gdzieś tam, nie wiem, przechodzi trudne chwile, depresję i tak dalej. I czasem jest naprawdę ciężko. Ciężko się tam jakoś samemu. No, tak tu gdzieś tam właśnie pisało też, że samemu nie jest najlepiej zostawać z takimi rzeczami, jakimiś takimi złymi myślami i naprawdę to nie jest nic dobrego i zawsze jest dobrze mieć kogoś, z kim można porozmawiać na naprawdę jakieś takie trudne, trudne myśli i dobrze by było, ale no kurczę, no to trzeba samemu doświadczyć takich przykrych rzeczy. Niestety miałam taką przyjemność, raczej nieprzyjemność i przykrość, ale tak jak mówię akurat, że nie można zostawać samym. Na szczęście miałam kogoś, kto mi pomógł w tym czasie i jestem wdzięczna do dnia dzisiejszego.
Zawsze będę wdzięczna i tak dalej. I jeśli chodzi o samą historię w grze, nie mówię o mnie czy o jakichś takich sytuacjach, historiach, ale bardzo, tak jak mówiłam, ciężki temat, trudny temat, ma fajnych parę pomysłów gra. Nie spodziewałam się, że będę 89% czego skończenia pewnie, co? No bo tam niektóre rzeczy nie skończyłam. I pomysły ma właśnie, nie sądziłam, że będziemy wywoływać zdjęcia, bo to bardziej wydawało mi się, że to będzie takie chodzenie, robienie różnych dziwnych rzeczy i tak dalej. Ale świetny pomysł z tymi zdjęciami, wywoływaniem, robieniem, chociaż trochę mało wydaje mi się, że było, bo tak chyba tyle miało być, no bo nie sądzę, żebym, nie wiem, poszła do lasu i znalazła jakieś inne rzeczy, które mogliśmy zrobić zdjęcie. To bardziej było podstawione pod właśnie całą historię, że te zdjęcia miały znaczenie i były potrzebne, bo zawsze gdzieś tam nam dopowiedziały, aha, to było to, tu potrzebowaliśmy tego ukochanego znaleźć, tej białej damy, więc on tylko na zdjęciach, takie rzeczy tylko na zdjęciach zazwyczaj można zobaczyć, chociaż nie w takiej formie, jak to widzieliśmy. <laughs> Jak to widzieliśmy na tym zdjęciu. Inaczej wyglądają. Ale bardzo świetny. Co w końcu były te dwie siostry, czy nie? Były. Bo tak potem już przy tym końcu zaczęłam kwestionować, jak siedzieliśmy przy tym lustrze i odpowiadaliśmy na te pytania, to tak właśnie zaczęłam się kwestionować, ale to naprawdę ten? Bo tam też na początku potem były, że ta jedna była, jedna ta siostra była, jak urodziła ta matka, nie wiem właśnie ten, ale nie, na pewno ten. Graficznie na pewno ładnie, no bo wiecie, ja nie mam najnowszego komputera. Może komputera nie, ale kartę graficzną by mi się przydała za milion lat pewnie. Jak będzie już... Nie, GTX był RTX. XXX będzie kuźwa 1 500 100 900. Graficzna karta będzie taka wielka jak cały blok. <laughs> Nie no, bez przesady. I ładnie to wyglądało. Trochę mnie wkurzało, że mi cięła troszkę to, pomimo że to na DirectX 11 włączyłam. Może na 12? Nie, na 12 też by cięło raczej. Tak jak mówię, historia gniata w fotel i świetna, poruszająca i przykra i what the fuck. <laughs> Więc jeśli miałabym ocenić tak szybko, żeby i tak będzie 20 parę minut, bo nie chcę 8-minutowy odcinek. I tak by się nie opłacało mi ciągnąć dalej, tam to była ponad godzina ten ostatni odcinek, więc dobrze, że przycięłam w tamtej chwili, w której mogłam. Więc waham się między 7 z dużym plusem, a 8 z minusem, tak mniej więcej, no nie? Więc naprawdę bardzo polecam, jak ktoś jeszcze nie grał, a może obejrzał u mnie, więc też polecam doświadczyć to na własnej skórze. No i zobaczymy ten. Wiem, co będzie następne, tylko muszę popatrzeć, czy raczej warto chyba to zagrać sobie. Bardzo mnie ciekawi. Też bardzo fajny klimat będzie miała następna gra, którą będę nagrywać jako serię i zobaczymy. Bardzo mnie ciekawi, bardzo, bardzo chcę. <laughs> Bardzo chcę i zobaczymy. Jeśli tak, to będziecie widzieć tą grę, a jeśli nie, zdecyduję się coś innego. I tak jest co wybrać. To ten. Zobaczymy. Dobrze, no nic. Dzięki za oglądanie całej serii. Mam nadzieję, że również to była dziwna, dziwna jazda bez trzymanki w niektórych momentach tak naprawdę, a wow, po prostu naprawdę świetna, świetna gra. Komentujcie, lajkujcie, dzielcie się moimi filmikami ze znajomymi, gdzieś tam na jakichś fajnych stronkach, było bardzo miło i bardzo mi to pomogło. No a my słyszymy się jutro w nowej serii, jak to zazwyczaj bywa. Następnego dnia jest nowa seria, jak się kończy w poprzednim dniu dana seria, to następne będzie coś nowego. Mam nadzieję, że fajnego. Tak myślę. No nic. Dzięki. Cześć.